Zamknij teraz oczy na chwilę i wyobraź sobie, co by było, gdyby nagle wszystko wokół ciebie stało się ciemne. A co by było, gdyby światło świata po prostu przestało istnieć, pogrążając wszystko w gęstej, duszącej i nieprzeniknionej ciemności? Co by pozostało oprócz strachu, poza niepewnością? Być może jedyną rzeczą, jaka ci pozostanie, będzie twoja wiara. Czy słyszałeś o trzech dniach ciemności? To proroctwo owiane tajemnicą, przypisywane świętym i mistykom na przestrzeni wieków, w tym Padre Pio. Mówi się, że jest to wydarzenie bezprecedensowe, ostateczny test dla ludzkości, w którym oszczędzeni zostaną tylko duchowo przygotowani. Ale co tak naprawdę wydarzy się w tych mrocznych dniach? Jak się chronić? I co ważniejsze, jaki jest prawdziwy cel tej próby? Raporty opisują całkowitą przerwę w dostawie prądu. To nie będzie po prostu ciemna noc, ale ciemna zasłona, która pokryje wszystko i wyeliminuje wszelkie źródła naturalnego światła. Słońce zniknie, księżyc nie będzie świecił, gwiazdy przestaną istnieć na niebie. Opustoszałe ulice, odosobnione domy i przytłaczająca cisza, którą przerywają jedynie przerażające dźwięki, szepty, krzyki, pukanie do drzwi. Lęk odziedziczony po przodkach opanuje każdego, a bezpieczeństwo znajdzie się jedynie wewnątrz domu, w obecności Boga, w świetle poświęconych świec i przy mocy modlitwy. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę cię zapytać, czy słyszałeś o tej przepowiedni? Co myślisz o tym odkryciu? Zostaw swój komentarz. Naprawdę chcę poznać twoją opinię na temat tej tajemnicy, która od stuleci intryguje wierzących na całym świecie. Przyjrzyjmy się teraz bliżej szczegółom tej przerażającej przepowiedni i dowiedzmy się, co nas czeka w ciągu tych trzech dni ciemności. Pierwszy dzień, początek ciemności. Na początku będzie to po prostu dziwny zachód słońca. Niebo zacznie nietypowo ciemnieć, jakby zbliżała się burza, ale w ciągu kilku minut wydarzy się coś niewytłumaczalnego. Światło zniknie całkowicie. Nie będzie księżyca, nie będzie gwiazd, nie będzie jasności na horyzoncie. Wszystko ogarnie absolutna ciemność. Pierwsze chwile będą pełne dezorientacji i strachu. Ludzie będą próbowali włączać lampy, latarki, włączać telefony komórkowe, ale nic nie zadziała. Wszystkie urządzenia elektroniczne zawiodą. Nie będzie sygnału radiowego, telewizyjnego ani telefonicznego. Żadnej komunikacji, żadnego ostrzeżenia, żadnego wyjaśnienia. Tylko dusząca cisza i ciemność, która wydaje się żywa, która naciska, która ciąży na ramionach. A potem zacznie się krzyk.
Wielu ogarnie rozpacz. Niektórzy w panice opuszczą swoje domy w poszukiwaniu odpowiedzi i to będzie największy błąd. Ostrzeżenia są jasne. Nie wychodź z domu, nie wyglądaj przez okna, nie otwieraj drzwi nikomu, bo coś tam będzie. Mówią, że w tych dniach na ziemi pojawi się zło. Po ulicach będą krążyć demoniczne stworzenia polujące na tych, którzy poddają się strachowi. Usłyszysz głosy, niektóre znajome, niektóre dziwne, prośby o pomoc, pukanie do drzwi, rozpaczliwe prośby. Ale nic z tego nie będzie prawdą. To będzie tylko pułapka. Ci, którzy są przygotowani, którzy mają poświęcone świece, ujrzą mały cud. Tylko te świece się zapalą, a ich płomień nie zgaśnie podczas ciemności. W dzisiejszych czasach będzie to jedyne niezawodne źródło światła. Teraz pomyśl, gdyby ten dzień nadszedł dziś, czy byłbyś przygotowany? Jak zareagowałbyś na taki scenariusz? Dzień drugi. Szczyt chaosu, ciemność trwa nadal, a panika osiąga szczyt. Ci, którzy przetrwali pierwsze uderzenie niekończącej się nocy, zaczynają stawiać czoła jeszcze większemu wyzwaniu, terrorowi psychologicznemu. Na zewnątrz dźwięki stają się jeszcze bardziej niepokojące. Krzyki, kroki, makabryczny śmiech, szepty przy oknach, a co najstraszniejsze, znajome głosy wołające twoje imię. Mówi się, że demony krążą po świecie, przybierając znane postacie, aby oszukać nieostrożnych. Zapukają do twoich drzwi, będą naśladować głosy bliskich. Będą błagać, żeby móc wejść i będziesz musiał stawić opór, ponieważ jedyną rzeczą, która chroni tych, którzy są w domu, jest wiara. Jeśli się zawahasz, jeśli otworzysz drzwi, jesteś zgubiony. W domach walka duchowa będzie zacięta. Strach będzie próbował przeniknąć do każdej myśli, a jedyną bronią będzie modlitwa. Różaniec stanie się potężną tarczą. Z każdym zdrowaś Maryjo, z każdym Ojcze Nasz. Obecność Boga będzie wzmacniana. Ale teraz pytam was, gdybyście usłyszeli na zewnątrz głos kogoś, kogo kochacie, proszącego, żeby pozwolili wam wejść do środka, czy byście się sprzeciwili? Czy poddałbyś się strachowi? Trzeci dzień. Koniec próby, a potem coś zaczyna się zmieniać. Cisza staje się coraz głębsza. Ciemność, niegdyś absolutna, zaczyna słabnąć. A na horyzoncie pojawia się nieśmiała poświata. Słońce powraca, ocaleni opuszczą swoje domy i znajdą inny świat. Powietrze stanie się lżejsze, jakby z ziemi wypędzono coś złego.
Demony zostaną pokonane, zło zostanie oczyszczone. Jednak nie wszyscy będą mogli zobaczyć ten nowy świt. Tylko ci, którzy ufają Bogu i pozostają wierni, będą w stanie przetrwać tę próbę. Proroctwo to nie jest tylko ostrzeżeniem przed wydarzeniem fizycznym, ale głęboką nauką o wierze, zaufaniu i duchowej wytrzymałości. Wiara zawsze zwycięża nad strachem. Ci, którzy stoją mocno po stronie Boga, zwyciężą. A teraz pytam, czy wierzysz, że te dni nadejdą? Czy byłbyś gotowy stawić czoła takiej próbie wiary? Naprawdę chcę poznać twoją opinię. Zostaw komentarz poniżej i podziel się ze mną swoimi przemyśleniami na temat tej imponującej przepowiedni. A jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału. W ten sposób nie przegapisz żadnych treści i będziesz mógł kontynuować ze mną tę podróż wiedzy i duchowego przygotowania. A co jeśli proroctwo to nie było jedynie odległym ostrzeżeniem, ale pilnym wezwaniem do tego, abyśmy już teraz przygotowali się duchowo i emocjonalnie na to, co ma nadejść? Jeśli rozejrzymy się wokół siebie, zauważymy, że znaki te są już wszędzie: wojny, kryzysy, klęski żywiołowe i rosnący dystans od wiary. Świat pogrążył się w chaosie, a pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi stawić czoła temu, co nas czeka? Trzy dni ciemności to nie tylko wydarzenie fizyczne, ale także reprezentacja tego, czego już doświadczamy. Mrok zwątpienia, strachu i beznadziei już zaczął opanowywać świat. Każdego dnia widzimy coraz więcej ludzi zagubionych, pustych, pozbawionych celu. Wiara, która powinna być naszym światłem w trudnych czasach, schodzi na dalszy plan. Ale gdy nadejdzie prawdziwa noc duchowa, tylko ci, którzy podtrzymują płomień ufności w Boga, będą mogli iść naprzód. Niezależnie od przekonań, proroctwo to niesie ze sobą głęboką naukę. Ktokolwiek nie jest duchowo wzmocniony, zostanie pochłonięty przez rozpacz. W czasach chaosu nie ma sensu szukać odpowiedzi na ostatnią chwilę, ponieważ powinny zostać znalezione wcześniej. Nie chodzi tu tylko o gromadzenie zapasów żywności czy zapalanie świec poświęconych, ale o duchowe przygotowanie, o mocne w wierze serce i ochronę umysłu przed strachem.
Wyobraź sobie teraz, że ciemność nastała dzisiaj. Co byś zrobił? Czy byłbyś gotowy stawić czoła nieznanemu ze spokojem i pewnością siebie, czy uległbyś strachowi? Jeśli ten temat cię interesuje, zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić żadnych treści dotyczących duchowości, wiary i proroctw. Są tacy, którzy twierdzą, że oznaki tego proroctwa już się spełniają. Nigdy wcześniej nie byliśmy świadkami tak wielu klęsk żywiołowych o tak dużej częstotliwości i intensywności. Trzęsienia ziemi, powodzie, pożary na dużą skalę. Nawet nauka przyznaje, że świat się zmienia, ale ci, którzy studiują Pismo Święte, wiedzą, że nie jest to tylko zjawisko naturalne. Za tym wszystkim kryje się coś większego. Oprócz katastrof materialnych stoimy w obliczu bezprecedensowego kryzysu moralnego i duchowego. Coraz więcej ludzi porzuca swoją wiarę, przestaje wierzyć w Boga i pokłada ufność wyłącznie w pieniądzach, władzy i dobrach materialnych. Świat staje się zimny, brutalny i podzielony. Nienawiść się szerzy, rodziny są niszczone, a poszukiwanie sensu życia jest tłumione przez społeczeństwo głoszące pustkę. Jeśli to wszystko jest już częścią przepowiedzianej ciemności, czy mamy jeszcze czas, żeby się przygotować? Biblia ostrzega nas przed czasem, w którym cała ludzkość zostanie wystawiona na próbę. Czas ucisku, w którym tylko ci, którzy pozostaną mocni w wierze, będą w stanie pokonać trudności. Trzy dni ciemności mogą być tym momentem. A jeśli tak, to kto będzie gotowy stawić im czoła? Nie możemy ignorować znaków. Musimy być czujni, umacniać swoją wiarę i szczerze szukać Boga. Nie możemy czekać, aż zapadnie ciemność, żeby zacząć się przygotowywać. Czas działać. A ty czy wierzysz, że już doświadczamy oznak tego proroctwa? Czy masz wrażenie, że świat jest inny, ciemniejszy i bardziej chaotyczny? Chcę poznać twoją opinię. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami na temat tej wielkiej tajemnicy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów o proroctwach, wierze i duchowości. A co jeśli ta przepowiednia rzeczywiście się spełni? Co możemy zrobić, aby bezpiecznie przejść przez tę przeszkodę?
Relacje świętych i mistyków są jasne. Najważniejszą kwestią będzie ochrona duchowa. Samo zaopatrzenie się w zapasy lub zamknięcie się w domu nie wystarczy. Prawdziwą ucieczką będzie wiara i tylko ci, którzy są duchowo przygotowani, będą w stanie przetrwać tę próbę, nie ulegając lękowi. Mówią, że ci, którzy znajdują się w stanie łaski, będą mieli wokół siebie niewidzialną twierdzę. Częsta spowiedź i komunia są niezwykle ważne, gdyż grzech osłabia nas i czyni podatnymi na rozpacz. Modlitwa będzie naszą najpotężniejszą bronią. Różaniec jest potężną tarczą przeciwko złu, a wielcy święci, tacy jak Ojciec Pio, zawsze nauczali, że ma on moc odpędzania sił zła. Kolejnym ważnym punktem jest fizyczne i duchowe przygotowanie domu. W kilku objawieniach wspomniano o posiadaniu w domu świec poświęconych. Mówią, że podczas trzech dni ciemności tylko te świece będą oświetlać i rozświetlać domy tych, którzy ufają Bogu. Co więcej, jedno z najpilniejszych ostrzeżeń tej przepowiedni jest jasne: nikomu nie otwieraj drzwi. Zło będzie próbowało oszukiwać, wykorzystując znane głosy, aby nakłonić ludzi do odejścia lub pozwolić im wejść. Ale każdy, kto ulegnie tej pokusie, będzie zgubiony. W chwili ciemności największym wrogiem będzie rozpacz. Kto pozwoli, by strach nim zawładnął, przegra walkę jeszcze przed jej rozpoczęciem. Jedynym sposobem na wyjście z tej sytuacji jest całkowite zaufanie Bogu, zachowanie spokoju i pamiętanie, że światło zawsze zwycięża ciemność. Teraz pytam, czy podjęliście jakieś środki ostrożności? Czy czujesz się duchowo przygotowany? Jeśli nie, co jeszcze musisz zrobić, aby wzmocnić swoją wiarę? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak przygotować się duchowo, zarejestruj się już teraz i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać ekskluzywne treści na ten temat. Trzy dni ciemności to nie tylko przerażająca przepowiednia, są ostrzeżeniem, wezwanie do rozejrzenia się wokół nas i uświadomienia sobie, że duchowa walka już się rozpoczęła. Ci, którzy wierzą i przygotowują się, nie będą się bać, bo ostatecznie światło zawsze zwycięża ciemność. Ważne jest nie to, aby się bać, ale aby wzmacniać wiarę, ponieważ prawdziwe bezpieczeństwo nie leży w dobrach materialnych, ale w zaufaniu do Boga. Teraz chciałbym się dowiedzieć od ciebie, czy uważasz, że jesteśmy już blisko tego wydarzenia?
Co dla ciebie oznacza ta przepowiednia? Zostaw komentarz i podziel się swoją wizją tej wielkiej tajemnicy. I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał już teraz i bądź na bieżąco z treściami dotyczącymi wiary, duchowości i objawień proroczych. Razem staniemy się silniejsi i przygotujemy się na wszystko, co ma nadejść.